Hejka! Macie dużo czerwonej lub czarnej porzeczki, a nie wiecie, co zrobić z tym cudownym owocem? Przychodzę do Was z moim rozwiązaniem. Rachatłukum. Przysmak z pierwszej części opowieści z Narni, ale w polskiej wersji. Zapraszam! A więc najpierw przebieram, myję dokładnie porzeczkę i przerzucam do garnka. U mnie będzie to pół kilo czerwonej i pół kilo czarnej porzeczki. Następnie wsypuję 250 g cukru, mieszam. Dolewam pół litra wody, zagotowuję i gotuję jeszcze przez jakieś 20-30 minut. W osobnej misce rozrabiam 200 g skrobi ziemniaczanej z około jedną szklanką wody. Wlewam to do porzeczki, dokładnie mieszam i gotuję przez jeszcze jakieś 2 minuty. Wysmarowywuję masłem dno foremki lub szklanego naczynia. Wykładam masę i zostawiam na co najmniej 3 godziny w lodówce, najlepiej na całą noc. Gdy już ładnie stężeje, wykładam na posypany cukrem pudrem blat i tnę w paski. Następnie kroję w kostki. Biorę sobie teraz taką kosteczkę i obtaczam z każdej strony w cukrze pudrze. I nasze porzeczkowe galaretki są już gotowe do jedzenia. Wypróbuj je u swoich dzieci. Moja półtorejroczna siostrzenica je bardzo polubiła. Smacznego!